Fawela to określenie na dzielnicę biedy w Brazylii. Termin ten kojarzy się powszechnie z przestępczością i niebezpieczeństwem. Mimo że kilka lat temu przez prawie rok podróżowaliśmy po Ameryce Południowej, nigdy nie nakręciliśmy materiału o fawelach. Nasz ostatni pobyt w Brazylii zakończyliśmy doświadczając napadu z bronią, co sprawiło, że powrót do tego kraju ciągle odkładaliśmy na później. Jednak cały czas chcieliśmy tu wrócić. Czuliśmy, że na fawelach skrywa się przed nami niesamowity świat, o wiele bogatszy niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. I w końcu nastał ten dzień. Witamy w Recife.
Mani, wylądowaliśmy.
Nie wiem, czułam.
Mm, dziękuję tobie.
Ale strasznie mi zatykało prawe ucho.
Witamy na terminalu w Recife. Na dzień dobry bardzo dziwna sytuacja, a mianowicie siedzę sobie przy kibelku i podchodzi ziomek, prosi mnie o pieniądze na lotnisku. Przechodzimy kawałek dalej przy jakiejś restauracji, gdzie w zasadzie nikogo nie było i podchodzi drugi ziomek i prosi nas o to, żeby kupić mu jedzenie. Nigdy wcześniej nie mieliśmy takiej sytuacji na żadnym lotnisku i teraz się nam zdarzyła. Jest w zasadzie noc i nie wiemy, co robić. Czy siedzieć tutaj na tym lotnisku do rana, czy tłuc się gdzieś na drugi koniec miasta, którego de facto nie znamy. Mani, a jak tobie intuicja podpowiada?
Normalnie bym zaryzykowała i bym pojechała, ale z drugiej strony jest to nasz, nasz pierwszy <laughs> dzień w Brazylii i mamy przed sobą całą serię i cały sprzęt w tym momencie ze sobą. I chyba jednak lepiej zostać, pojechać rano, jak będzie dzień.
Pojawiła się taka opcja, a mianowicie te boksy. I tutaj można się przekimać. Zawsze o czymś takim marzyliśmy.
Jest tak.
Jak widzieliśmy pierwszy raz w Azerbejdżanie, zobaczyliśmy coś takiego na dworcu w ogóle kolejowym. I zawsze chcieliśmy spróbować czegoś takiego. A, desculpa, eu posso comprar um ingresso para dormir aqui?
Sim, sim, pode ser.
Ok.
Pode.
Quanto custa?
A hora é cinquenta e nove e noventa a hora, mas caso vocês queiram duas, três horas, aí o valor dá uma diminuída, dá um desconto.
cinquenta e nove e noventa.
Kod Q R skanujemy i przechodzimy.
Ile kosztuje?
Najtańsza opcja, jaką widzę, to jest dwieście pięć reali. Wszystko się otwiera telefonem.
Wow.
Pra sair daqui é manual.
Aha.
Pra entrar, se você ficar, aí você abre. Se você sair, tem que ser no celular.
Aha.
Tá bom?
Okej, tá bom, obrigado.
Okej, <laughs> obrigada.
Bom descanso.
Decyzja została podjęta, ładujemy się do e, małego schronu na lotnisku. Ale cicho się zrobiło momentalnie, niesamowita cisza. Czujesz się wygodnie tutaj?
No i mogę operować przez telefon trzema funkcjami. Temperatura. Nastawiłam na dwadzieścia jeden stopni, żeby się dobrze spało. To jest telewizor. My nie potrzebujemy, więc go po prostu wyłączę. I ostatnia opcja to jest światło. No i tyle.
Idziemy spać. Jestem zmęczony po tym locie.
Beton wlewający się w dżunglę. Tak zapamiętaliśmy brazylijskie miasta. Z ciasnego skupiska wieżowców kierujemy się na obrzeża Recife. Czeka tam na nas Julia. To Polka mieszkająca tu od pięciu lat. Możecie ją znać między innymi z naszego materiału Brazylijska proza życia, nagranego pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku. W końcu przyszedł czas, aby spotkać się ponownie. Zbliżając się do celu, widzimy sporo prowizorycznych zabezpieczeń przed osunięciem gruntu. Niestety Recife to miasto, które często nawiedzają ulewne deszcze i powodzie. Katastrofalne w skutkach przede wszystkim dla FAWELI.
Você sabe o que é isso?
É, isso aí são as barreiras que para as casas não demolir, cair, né?
Ah.
Aí que acontece isso aí.
Aqui a chuva matou as pessoas, sim?
Mata, principalmente nessa região aqui.
E quantas pessoas uh, morreram, você sabe? Aqui.
Quase vinte pessoas.
E só aqui em Recife ou outras cidades brasileiras também? A mesma coisa?
É, Recife, Jaboatão, Camaragibe e Olinda. São as quatro, né? E
Ah, entendo. Wjeżdżamy już powoli w dzielnicę, gdzie mieszka Julia i mnóstwo tu jest zniszczonych domów, bo z tego co zrozumiałem, to były tutaj wcześniej osunięcia jakiejś ziemi przez deszcze, o których słyszeliśmy, ale nie wiedzieliśmy dokładnie, że to jest tutaj. I naprawdę strasznie to wygląda, mimo że to było już jakiś czas temu. Z tego co kojarzę, to chyba z jakiś miesiąc temu, coś takiego. To jest tutaj? Tutaj Julia mieszka?
No to wygląda. O kurde.
O kurde, ale zjazd. O kurde. Julia nam powiedziała, żebyśmy dali jej znać, jak będziemy na takiej górce i teraz już rozumiem, o co chodzi. Zjeżdżamy teraz tak stromej górki, że nie wiem, czy ten kierowca z nas tu wiezie da radę potem stąd w ogóle wyjechać. Okej, muito obrigado. Tchau, tchau. Desculpa, você conhece a Julia?
Júlia? É.
Ela mora lá?
É, é, ela tá lá no mesmo canto, você sabe onde é a casa? Ele nem tem.
Não sei onde é a casa dela. Aha, okej, okej. O!
O, idzie!
<laughs> Siemanko, siemanko, siemanko.
Cześć.
No.
A to jest twój pies, tak?
Dwa, no, jeszcze gdzieś
Jak się wabi? To jest pa...
Fasolka i Selwa.
I znasz tu dużo ludzi teraz?
Bardzo dużo, bo tu już dwa lata mieszkam, nie? No. Ja mieszkam tu.
No tak. O kurde, ale tu jest mnóstwo zniszczeń, zniszczeń po powodzi, tak?
Nie, tutaj akurat nic, nic się nie obsunęło.
Osunięcie ziemi było jakieś?
W lesie się obsunęło, słuchajcie, tak, że normalnie drzewa poleciały, zakryło, tam jest taka źródełko wody mineralnej, to normalnie się tak obsunęło, że wszystkie drzewa tam poleciały, trzeba było to odkopywać.
Aha. Dobra, wykąpaliśmy się, to jest tutaj podstawa, dosłownie przejdzie się jedną ulicę, jest się całym mokrym od tego upału. Jesteśmy umyci i możemy teraz pokazać miejscówkę, w której się zatrzymaliśmy, czyli nowy dom Julii. Powiedz nam w ogóle, jak znalazłeś ten dom?
To był totalny przypadek. Musiałam tutaj przyjść załatwić jedną sprawę i kiedy schodziłam po tych, po tych schodkach, Okazało się, że jest wystawiona tabliczka Aluga-se i od razu dowiedziałam się tutaj od sąsiadów, kto jest właścicielem, ale moim marzeniem zawsze było mieszkanie na tej faweli, bo ja tutaj przychodziłam już wcześniej, żeby oglądać widok na miasto.
No a ile kosztował tam, powiedzmy, najem, ile to kosztuje za taki domek?
Tutaj jest trochę taniej, ale mniej więcej można powiedzieć, że cena jest podobna, w okolicach pięćset złotych można znaleźć.
Mhm. A ile, ile masz pokoi tutaj?
Mam dwie sypialnie, salon, kuchnię i taras z przodu i taras z tyłu i do tego taki ogródek mały.
Mhm. Czekaj, to przejdźmy się może, bo, ty, bo to jest twój pokój, możemy tam wejść, nie?
Tak, możemy pewnie.
Dobra, czyli to jest twój pokój. Czemu to jest mapa Jugosławii?
Mapa Jugosławii, bo wierzę, że w poprzednim życiu pochodziłam z granicy Bośni i Serbii.
A co tu masz za owoce tutaj?
To jest drzewo, które sama zasadziłam e, około osiem miesięcy temu i to jest drzewo papai.
Aha.
No i jest niesamowite to, że to drzewo rodzi owoce i zaraz potem umiera, więc praktycznie cały proces trwa około roku. Od ziarna do...
Czyli taka jednorazówka jakby.
Jednorazówka, dokładnie.
Poczekaj.
A ile z tego będzie owoców?
Myślę, że około dwudziestu trzydziestu papai.
Tu jest drugi pokój, taki jakby gościnny, tak? Jak masz gości, to oni tutaj wszyscy są, nawet jest moskitiera.
Tak.
Tutaj jest łazienka, zapalę światło. Aha, i jest prysznic.
Właśnie ostatnio jeden z moich znajomych wrzucił, że Cold Water Challenge twenty-one days. Ja mówię, że Cold Water Challenge five years, bo tutaj nie ma ciepłej wody. Można sobie taką nastawkę kupić, e, która od razu podgrzewa wodę, ale to jest tak ryzykowne, nie wiem skąd był ten inżynier, bo to się podłącza po prostu do kontaktu przy prysznicu.
Jak to jest z wodą w ogóle? Skąd ludzie biorą właśnie wodę, prąd i tak dalej, i tak dalej?
Zależy kto jak przedsiębiorczy jest, bo na pewno można się podłączyć do głównej linii i do głównej rury, więc wtedy się nie płaci.
A dużo osób tak robi?
Tak, myślę, że tutaj z domów, które są, to przynajmniej w każdym domu chociaż jednej z tych rzeczy się nie płaci, albo wody, albo prądu. To się nazywa jacaré, czyli taki krokodyl, jak jest woda podłączona na dziko, a jak jest podłączony prąd na dziko, to się nazywa gatu, czyli kot, albo makaku, czyli małpa.
Aha. Aha.
Normalnie jest raz w tygodniu włączana woda z rurociągów i wtedy ona leci cały dzień, można sobie podlać rośliny i napełnia się taki zbiornik.
Aha.
Ten zbiornik ma tysiąc litrów i wtedy przez cały tydzień trzeba się w tym tysiącu litrów zmieścić.
Aha.
To wodę tutaj pitną trzeba chodzić do pani Sylwii, która napełnia z takiego źródełka, taki baniak dwudziestolitrowy i trzeba zejść na dół po tą wodę i z powrotem po schodach do nas na górę, więc idziemy teraz napełnić nasz baniak. Taki cały baniak kosztuje dwa złote.
Chodźmy.
Ananasy, to chyba mnie najbardziej zdziwiło, że w, takim, w takiej oponie rosną normalnie ananasy. Tak.
Ten dom tu. Ja.
Bom dia.
Bom dia. Podemos trazer um pouco água daqui?
Teraz jedna z ważniejszych czynności i to jest sztuka, żeby tak nałożyć tą folię, żeby ona nie spadła. Okej, patent jest.
Obrigado, até mais.
Prawdziwa taka fawela, nie? Z tymi takimi wąskimi uliczkami, właśnie z tego kojarzę.
No. Bom dia. Bom dia.
Bom dia!
Przynieśliśmy wodę. Kontynuujemy obchód po mieszkaniu.
To teraz idziemy na taras.
Widzę, że dużo zwierząt tu się też kręci. Ile masz zwierząt ogólnie?
Mam dwa psy i cztery koty, ale myślę, że jeszcze ekipa się powiększy.
O kurde. A skąd je wziąłeś w ogóle?
Wszystkie można powiedzieć, że wzięłam z ulicy i mam miękkie serce. <laughs> Więc psów już nie biorę z rozsądku, bo po prostu nie ma jak się z trzema psami bez samochodu przetransportować. Ale koty to mam takie już zdanie, że tam cztery, pięć, sześć kotów to to już jest jeden pies, można powiedzieć.
Ale duża jest ta twoja chata. Ile ona myśli, żeby kosztowała, jakbyś chciała kupić dom tutaj?
Jesteś już w stanie kupić taki dom w okolicach pięćdziesięciu sześćdziesięciu tysięcy, jakby dobrze poszukać.
Reali. Ale dostajesz jakiś akt własności, czy nie? Wtedy jak kupujesz? Czy to jest kupienie takie na kocią łapę? No bo to są domy zbudowane jakby w, wtedy nielegalnie według prawa brazylijskiego, na tamten moment.
Yy, tak. Prawo brazylijskie wyszli z tego założenia, że jeżeli już biedni ludzie gdzieś się osiedlają i zaczynają uprawiać tą ziemię i tworzyć jakąś tam infrastrukturę, to jeżeli mieszkasz pięć bądź, bądź dziesięć lat, w zależności jakby co też robisz w tym domu, to można się ubiegać o akt własności, mimo że ta ziemia nie była twoja, ze względu na ten czas użytkowania.
Mhm. Mhm. Aha. Zasiedzenie po prostu takie.
Dokładnie, takie zasiedzenie na tym terenie.
A jak to wygląda? No bo ludziom się kojarzy fawela głównie z tą, z przestępczością. No to jak często tutaj się zdarzają, nie wiem, strzelaniny czy tego typu rzeczy?
Przez te dwa lata strzelanin było może około pięć, ale to nie jest tak, że po prostu ktoś sobie idzie i z czapy dostanie strzała, tylko są to zazwyczaj, albo można powiedzieć zawsze jakieś porachunki mafijne.
Aha. Mhm.
Wcześniej tutaj były dwa gangi, które sprzedawały narkotyki.
Mhm.
W tym momencie nie ma żadnego z tych gangów, dlatego że były takie akcje policyjne, że policja na motorach tutaj wjeżdżała, śledziła tych ziomków, helikopter latał, ale generalnie życie na faweli, bym powiedziała, że to tak najciemniej pod latarnią po prostu. Jeżeli ktoś jest z zewnątrz, to może od razu wzbudzać takie trochę podejrzenia.
Mhm. A ty wzbudzałaś takie podejrzenia, jak się tu pojawiłeś na początku?
Tak, na początku y, nawet mi ci, ten, ten gang mi powiedział po prostu, że oni myśleli, że jestem z policji. I miałam z nimi rozmowę i po prostu
Ale poczekaj, jak to myśleli, że... Bo co byś miała tu niby robić? Szpiegować, czy co?
no tak myśleli, że jakieś szpiegowanie, po prostu donoszenie, bo ci ludzie tutaj mieszkali zaraz obok.
Aha.
No, ale porozmawialiśmy, jakby zostało wytłumaczone wszystko i tyle.
To mnie w sumie też zaciekawiło, że powiedziałaś, że ta dzielnica Że po, gdzieś po drugiej stronie jest dzielnica Wietnam się nazywa?
Tak. Ta, po której my jesteśmy, jakby w tym leju, nazywa się Brega i Shiki.
Jak się nazywa? Aha.
Brega to jest coś takiego passé już niemodnego, a Shiki no to sz- szykowne coś. A z drugiej strony ta fawela się nazywa Wietna, czyli Wietnam.
Aha.
Tutaj się wzięła nazwa Brega i Shiki, dlatego że w czasie budowy jej była emitowana ta telenowela, a z drugiej strony y, zaczęła się wojna w Wietnamie.
Aha.
Słyszałam takie info, że na fawelę nie dociera poczta, że listonosze tutaj nie, nie wchodzą.
Poczta, taka poczta brazylijska dociera, bo myślę, że ci listonosze wiedzą, gdzie te domy się znajdują, ale jeżeli jest kurier, to kurier jest zagubiony, no bo to są uliczki, które nie są oznaczone, na przykład te schody tutaj przed domem nie są na mapie oznaczone dobrze.
A jak w ogóle się tu dogadujesz z sąsiadami? No bo...
Mam bardzo dobry kontakt z sąsiadami. Przypomina mi to życie na początku lat dziewięćdziesiątych w Polsce, gdzie jeszcze się zawsze tych sąsiadów się znało.
Aha.
Nie? I można było iść tą szklankę cukru pożyczyć i tutaj też to na tej zasadzie.
No, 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 no.
Też tutaj sąsiedzi y, wielokrotnie mi się pytają na przykład, że mam problem z tym, którą roślinę używać.
A... Mhm.
Że o tym.
A umiesz ugotować ayahuaskę?
Tak, gotowałam ayahuaskę kilka razy.
A jakbyś miała wytłumaczyć komuś, kto nie wie, co to jest ayahuasca?
Ayahuasca to jest herbata mm, robiona w stu procentach ze składników naturalnych, z liany Banisteriopsis caapi i właśnie z tych liści, czyli mm, Psychotria viridis.
Aha.
Jest to herbata, która rozszerza świadomość, pozwala jakby takie ściągnąć filtry, które mamy nałożone przez społeczeństwo i zobaczyć rzeczywistość w taki naprawdę prosty sposób. Więc jeżeli ktoś szuka jakichś odpowiedzi czy wskazówek w swoim życiu, czy po prostu jest zainteresowany tym, żeby rozwiązać i swoje życie w jakiś sposób, jakieś takie blokady, które się potworzyły, no to po prostu polecam wypicie.
Mhm, mhm. No ale pięknie to opisałaś. Herbata, <laughs> tak jakby... Może moi rodzice będą zainteresowani.
Generalnie tutaj miałam też gości już po sześćdziesiątce, którzy pili ayahuaskę i ze wszystkich ludzi, którzy pili, jeszcze nie słyszałam jakiejś takiej negatywnej opinii na ten temat.
Aha. A powiesz, co to jest to tutaj, wiszące? Bo bardzo ciekawie wygląda, a... Aha.
Oprócz kotów i psów to dokarmiam też kolibry takim specjalnym nektarem. No i jak tutaj się posiedzi, to można sobie poobserwować, jak koliberki przylatują się napić tego.
Dobra, tu jest wejście. Tu, tu masz jakby taki salon, nie? Oj, flaga Brazylii.
Tak, to jest moje biuro. Flaga Brazylii, po której sąsiedzi myśleli, że chcę głosować na Bolsonaro.
Ale to ciekawe w sumie, no bo przecież co, jakby dlaczego niby flaga Brazylii ma być kojarzona z Bolsonaro?
No bo po tym właśnie, kiedy on tutaj doszedł do władzy, to ludzie sobie wybrali te narodowe barwy Brazylii jako coś, co reprezentuje Bolsonaro.
Aha.
Teraz, kiedy wygrał Lula, jego wyborcy poubierali koszulki Brazylii i mówili, że odzyskaliśmy naszą flagę. Tutaj też jak przyjeżdżają do mnie goście, to mam różne takie proste instrumenty. Niektóre ja zrobiłam, na przykład tą grzechotkę.
Aha.
To jest instrument, który jest używany do samby, ale też na terreiros, czyli na tych jakby świątyniach, dokładnie.
O! Świątyniak.
No i tutaj w ogóle też jeszcze ten instrument jest bardzo ciekawy, ale to myślę, że większość ludzi zna.
Aha.
Zagramy, bo prognoza pogody mówi, że będzie słońce, ale to jest pau de chuva, czyli wywoływacz deszczu.
Co?
Jak się tak gra, to on jakby przypomina deszczem, więc taka magia sympatyczna działa.
Aha.
I parę razy to przetestowałam. Nawet oferowałam uczniom grać, <laughs> jak mieli w szkole jakieś sprawdziany. I uczniowie mówili, super Julia, zaczęło padać, więc na pewno działa to.
Aha. <laughs> A jak już powiedziałaś uczniom, to możesz powiedzieć, z czego się jakby utrzymujesz tutaj na faweli?
Uczę angielskiego, to jest mój główny dochód, ale również organizuję wycieczki, żeby pokazać taką prawdziwą Brazylię, takiej, jakiej po prostu się nikt nie doświadczy, chyba żeby tutaj pomieszkał przez chwilę.
Mhm, czyli takie alternatywy. No bo pamiętam, jak byliśmy u ciebie cztery lata temu, to wtedy myślałaś właśnie o tym i w tym czasie, kiedy nas nie było, rozkręciło ci się to trochę, nie?
Tak, troszeczkę mi się to rozkręciło i myślę, że idzie to w dobrym kierunku, bo wszyscy ludzie, którzy tutaj przyjeżdżają, to wyjeżdżają ze łzami w oczach i często wracają drugi raz. Już...
Czyli można do ciebie przyjechać, jakby pokazujesz wtedy, jak tu żyjesz po prostu i co się dzieje ciekawego w danym czasie, na przykład karnawał, tak?
Dokładnie. Teraz na przykład będzie wyjazd na karnawał, ale generalnie polega to na tym właśnie, że mieszkamy tu razem i te osoby, które przyjeżdżają, czują ten klimat po prostu mieszkania tutaj.
Mhm.
No i mamy takie miejscówki tutaj wokół też, do których razem chodzimy, czy ta woda mineralna, żeby wziąć prysznic, kiedy tutaj się woda skończy, więc jest taka naprawdę rzeczywistość brazylijska, no, której się nie pozna zostając w jakimś hostelu czy hotelu. Trzeba naprawdę przyjechać na fawelę i pomieszkać, żeby poczuć ten klimat.
No tak. Nie jestem w stanie opisać, jak jaram się tą chatą, bo wcześniej jak byliśmy u Julii w jej poprzednim domu, też było ciekawie, ale nie było takiego widoku jak na, jak na tej faweli. W ogóle jak jesteście ciekawi, to w opisie tego filmu załączamy link do kanału Julii. Tam jest dużo takich filmików, gdzie ona opowiada dużo więcej e, o swoich tutaj przygodach i o życiu na faweli. Ostatnio miała dość ciężko, bo niestety miała amputowany jeden palec i też jest bardzo ciekawy film na jej kanale na ten temat. Nazywa się właśnie Czego nauczyła mnie amputacja palca w Brazylii, w którym też sporo opowiada o służbie zdrowia. Wiadomo, my tych wszystkich tematów tu nie poruszymy, bo to by potrzeba było kilku godzin, więc koniecznie zajrzyjcie sobie do niej na kanał.
Teraz oznajmię psom wieść, dokąd idziemy. Selwa, do lasu. Do lasu. Tak, tak.
<laughs> One są tak podjarane? Idziemy do lasu.
No, nie wiem, czy dobrze zrobiłam, że założyłam jednak długie spodnie.
Dlaczego?
Będzie mi gorąco.
Dobra, jedziemy. Aha, to jest oczyszczalnia ścieków, tak?
Tak. Niestety mam złą informację. Na koniec wycieczki będzie przeprawa przez ten ściek, tylko tam jego rzeka jest dużo większa niż tutaj.
W sumie poczekaj, jak ty się tu przeprowadzałaś, to dla ciebie jednym z wyznaczników było to, żeby mieszkać blisko przy lesie.
No. Chyba nie ma lepszej opcji niż mieszkanie w dużym mieście przy lesie, bo tutaj się czujesz jak na wiosce. A zaraz wyjdziesz, pojedziesz pięć minut motorkiem stąd i już masz takie miasto, nie?
Aha.
Julia, wybierając tę dzielnicę na swój dom, kierowała się przede wszystkim bliskością lasu. Z faweli, aby dostać się do dżungli, wystarczy dziesięciominutowy spacer. Na pierwszą przechadzkę wyruszamy już pierwszego dnia.
Ej, a jaki tu typ ludzi mieszka, porównując do ostatniej twojej dzielnicy? Bo jak wtedy byliśmy u ciebie, to to było mniej więcej niedaleko stąd, powiedzmy, tak?
Tak? Tamta dzielnia.
Tak, to jest jakieś dziesięć minut stąd spacerkiem, bardzo blisko.
A sąsiadów, jakbyś miała porównać tam i tutaj.
Tak jak jest fawela, no to fawela to jest takie życie w społeczności, nie?
No a tam przecież praktycznie też to było obok.
Że... Tak, ale tutaj jest taki zamknięty ten obszar, że tak naprawdę wszyscy ci sąsiedzi się widzą. Jest taki ziomek na dzielnicy.
Co to za dźwięk?
Jest u nas taki ziomek na dzielnicy, który wymyślił sobie, że zrobi sobie taki radiowęzeł. No i on tylko jest tutaj na kilku ulicach.
To stamtąd dobiega?
Tak, on sobie zamontował na różnych słupach i sobie puszcza jakąś muzyczkę z tego. Ej, Ola.
<laughs> O, zmienił się klimat muzyczki.
Przygotowania przed karnawałem.
To jest do jedzenia. No.
Czy tutaj kończy się miasto, zaczyna się las?
Krótko mówiąc tak. Ostatnie domy, już potem jest około dwóch kilometrów lasu. Ale ludzie tu nie chodzą za bardzo.
Tak?
No, nie korzystają z tego.
A nie zbierają tych owoców, które tu rosną?
No, jakieś tam ziomki zbierają, ale to pojedyncze osoby naprawdę. Myślę, że to nie jest takie popularne, że raczej to już do ogrodu botanicznego albo jakiegoś parku, a nie, że do jakiejś dżungli se wejdziesz tej. Nie znasz też tych ścieżek, bo nie ma takich ludzi, co by jest bardzo mało, którzy by oprowadzali po takich miejscach. Bo to musisz znać jako mieszkaniec, nie?
A co najciekawszego znalazłaś w tym lesie tutaj?
O, ostatnio tu poszłam tak w głąb.
No.
Już mi się wydawało, że muszę tam być jedną z pierwszych osób i znalazłam okulary <laughs> przeciwsłoneczne.
<laughs> Tak.
Jak widzę to, bo ja widzę tu buta.
Co? Co?
Tam buta widzę na drzewie.
Gdzie jest but? Ja nie widzę. Tam wisi but, no. To może jakiś znak?
A zobaczcie, tutaj chyba ktoś próbował sobie zrobić domek.
Bo ja myślę, że tutaj składają te religie, ta umbanda, że oni przychodzą te oferendy robić, czyli ofiary. I nie wiem, czy nie, nie ci z candomblé, bo ostatnio tu przechodziłam i też był taki zapach, że taka karnisa, czyli takie rozkładające się mięso.
Tak?
No, a bo oni palą te zwierzęta.
No ci z candomblé, ci z umbandy nie.
Te niezjadalne części jedz- i zwierząt.
Raz spotkałam jednego ziomka.
Tak? I na co polował?
Nie wiem, ale myślę, że się mnie przestraszył, bo ja szłam bez butów z maczetą w ręce. Z tego ja robię takie instrument szamański na te ceremonie.
To jest dźwięk tego instrumentu, tak?
Mhm.
I to jest do ceremonii picia ayahuaski?
Mhm. Ale...
Mhm, słyszę, jakby bardziej to wpadało tak do uszu.
Woda.
Nie, dźwięk. Taki czystszy jest dźwięk.
No nie?
O, strumień.
Mhm.
A czekaj, mówię, że, że ścieki tu gdzieś przelatują przez ten las.
Nie, to to jeszcze mamy daleko.
Aha. Tu?
A najlepsze jest, że ja to tak odkrywałam, że po prostu schodziłam sobie ze ścieżki i tak sobie szłam, żeby obczajać. A tu mnie zaciekawiło, że to po prostu dokąd ta rzeczka. Bo tak myślałam, że to musi być ta sama rzeczka, co przy tym wodospadzie, nie?
Trzeba przeskoczyć mały, mały strumień.
Najlepsze.
Kto pierwszy skacze? Ja dam ci aparat, a potem podam tobie rękę. Może tak być?
Dobra, co z tego wyjdzie?
Skoczysz, ja cię jakby co złapię tu.
Borys, gdzie teraz idziesz?
Zbierać jakąś glinkę na spa.
A po co ci ta maczeta w ręku?
Żeby tą glinę. Dobra, to jest glina, która tutaj wstępuje. Będziemy to nakładać na twarze przy wodospadzie, żeby zrobić sobie takie spa. To będę ci podawał może, co?
Dobra. Musimy znaleźć jakiś duży liść, żeby to włożyć. Na razie tak to ugnieciemy.
To są kulki mocy, które wyłowiliśmy z wody i teraz musimy je owinąć w jakieś liście, żeby dotransportować do wodospadu. Daleko to jest? Do wodospadu stąd?
Jakieś jeszcze czterdzieści minut piechotą. No, chyba nie będziemy mieli innej opcji, aż znajdziemy jakieś większe liście.
To co?
Bomby śnieżne.
Będziesz nieść kulę mocy?
Tak, postaram się ich nie upuścić.
A jak to wygląda z wężami, pająkami i tak dalej tutaj?
Jest jeden wąż jadowity, koral.
Mhm.
On jest taki biało-czerwono-czarny. To jest zawsze ten moment, że nie wiem dalej, jak ta ścieżka idzie i trzeba poszukać, ale grunt jest taki, że musimy się trzymać rzeki, która jest po prawej.
Ona ma kolce? Czy to są takie...
Tak. Kolce, zobacz.
Czuję, że odkrywam ten las na nowo, no bo mi się kojarzył tylko z tą patologią. Ale teraz czuję, że jakby poznaję tą jakby drugą stronę.
Nie no, jak byliśmy na wodospadzie, a...
Chyba się zbliżamy do wodospadu. To jest chyba tutaj.
No, to najgorzej się pierwszy raz zanurzyć.
Psy nie wskoczą do nas?
Nie. Nie. A to te liście chyba.
Co, czujecie te rybki, co zjadają?
Tak, mi już przystała się jedna do nogi.
<laughs> Kurde.
Zaraz poczujesz sam, bo to ciężko pominąć.
Tak udziabnie, to masz taki szok po prostu, jakby tak elektrycznie cię coś poraziło.
<laughs> Tak, naprawdę?
No.
<laughs> Ja pierdzie.
Ale to wiesz, tak się nie ruszać i one wtedy przypłyną.
I co, ulga?
O, o, ale zimna!
Czyli wszyscy nakładamy to sobie na, na twarze, czy na reszt, reszt...
Na wszystko.
W prowincji, ale nie takie
I co, już jest teraz zmywanie?
O, o.
I co, jak się czujesz po, umyciu, po zmyciu maseczki?
Bardzo dobrze, dotknij włosów. Takie będą delikatne.
No.
Czujesz? W ogóle skóra też się wydaje być taka przyjemna.
Tak, ale, ale jeszcze nas czeka chyba kąpiel w ścieku, bo musimy przejść przez jakiś ściek podobno, żeby wyjść z powrotem na fawelę. Pójdziesz?
Mhm.
Będę miała taki dylemat.
Tak silne się
Czyżby ściek, przez który trzeba przejść? Wyszliśmy z lasu, powoli się zaczyna fawela z powrotem.
Nie, słyszał po prostu całe bluszczem drzewo.
I też błoto i śmieci.
Selwa tu wskoczyła w środek tego.
Przeskoczę po prostu, ale przesuń się.
Nie, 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 bo tutaj jest taka glajda, jak tu wdepniesz, to jest po kolana. Dalej, bardzo dobrze, bye. Yes.
Iso.
Dalej. Dalej, Selwa.
Myślałem, że będzie jeden ściek, przez który trzeba będzie wyskoczyć.
A to chodziło, że cały czas trzeba manewrować pomiędzy jedną a drugą stroną.
No. Kolejne wielkie jakieś gniazdo turbotermitów.
Okropne, okropne. Uważaj, uważaj.
To też po tym, jak były te, te deszcze w lipcu, co tak, tutaj w ogóle cała ta ściana, bo tu były drzewa, ale to wszystko się obsunęło.
Aha. To drzewo się przewróciło od deszczu. A myślisz, że na przykład tam, gdzie ty mieszkasz, te domki też są zagrożone jakimś takim osuwiskiem, czy...
No. No na pewno. Dlatego tutaj to mówili, że jak mieszkasz w takiej chacie jak ja na przykład, nie? Że obok tej górki, żeby po prostu jak jest zima i są takie duże deszcze, żeby opuścić lokal.
No. Aha.
I tutaj zrobili te worki, że jak na przykład pada deszcz i tam spływa woda, to żeby się nie mieszało z tą wodą mineralną, która to jest.
Aha. A co to za barwy wojenne teraz na twarzy robisz?
To jest takie malowidła indyjskie.
Nowa kreacja na dzisiejszy wieczór. O. Ej, fajnie to wygląda. A jak, jakie chcesz?
Kółka takie dwa, a tu taki kwadrat.
Nie, to nie ma tak dużo. No, powiedzmy.
I tu jeszcze taką kropkę jedną.
Z lasu wracamy zmęczeni w strugach deszczu. Zbliża się wieczór i na faweli powoli zaczyna się ściemniać. W drodze do domu odwiedzamy jeszcze jeden z dwóch osiedlowych sklepów. Szykujemy kolację dla bliskich znajomych Julii, którzy wpadną dziś z wizytą.
Okej, gente, então, uh, o que vamos comer agora?
Vamos comer cuscuz.
É a comida do Nordeste, é verdade?
Cuscuz, Nordeste, bem
É uma comida bem norde... tipicamente nordestina.
E as pessoas aqui têm um sotaque de Nordeste, alguma coisa assim?
De milho.
tem.
Sim.
Ok. E me, me ensina algumas gírias nordestinas.
Fuleiragem.
Fuleiragem, de fuleiragem.
Fuleiragem.
O que que é isso?
Tipo, você marca um encontro e a pessoa não vai, então você é um fuleiro.
É.
Ah, vocês podem dizer qual é um, a definição da favela? Qual é a diferença entre favela e outro bairro? Não sei.
Tá, vamos lá. Favela, o que eu entendo é a, é a estruturação urbana.
Aham.
Bairros planejados
Favela?
Ah.
é diferente de favelas, que também são bairros não planejados.
Não planejado.
Ah, bairros não planejados. Oh, eu gosto muito dessa definição.
Sim.
E vocês moram na favela também?
Não,
Ah, não tanto. É um
Aham.
não é favela.
bairro pobre, mas não é favela, não é considerado favela.
Não é favela. É.
Ah, ok.
É um bairro de periferia,
Então é planejado. Foi planejado?
Sim, sim.
teoricamente sim.
Ok.
Mas é interessante que do lado, ainda do nosso bairro, existe
Porque
No.
uma parte planejada e uma parte não
Aham.
não planejado.
planejada. A gente consegue ver do lado uma coisa que a gente chama de invasão, que, que, funciona, que funcionam, funcionaram e é, tomaram uma forma.
Invasão.
Mhm.
No.
É porque assim, a favela em si, ela não tem, as ruas não são largas. Eles aproveitam o máximo de espaço para fazer construções, né?
Uhum, uhum. Uhum.
As habitações.
E casa que estamos agora é uma, foi uma invasão na época.
Um dia, talvez, sim.
Possivelmente,
Ah, interessante.
Que ela, a vizinha que aluga essa casa, ela foi uma das primeiras pessoas que fizeram invasão aqui. Aí faz uns vinte e cinco anos.
Sim. Oh.
É. Eu quero, não, eu quero aqui, ó.
eles já são considerados de casa. Pra casa. Vão lá pra casa.
Tchau, a próxima.
Tchau.
No i moja imprezka się skończyła, ale trzeba jeszcze wyprowadzić psy i koty na spacer.
Tuż przed pójściem w kimę. Ostatni obowiązek na dzisiejszy dzień. Powiedz Mani, co się teraz dzieje?
Idziemy na spacer. Mamy dwa psy i jednego kota.
Nocny spacer.
Do tego i jak nikt nie jest na smyczy.
Ale to jest pusto na tej faweli w nocy. Ten kot normalnie idzie za nami na spacer jak pies. Ale tylko ten kot, tak?
No, tylko ten.
Pozostałe trzy tak nie robią.
Ej, o, jak on czeka.
Nie, tylko ten dalej. My na tego kota mówimy pies.
Przebiega, wow.
Fawela Julii wygląda niesamowicie nocą, szczególnie w deszczu. Liczne światła na zboczach wzgórz pozwalają obserwować poszczególne części dzielnicy. Jednak na bliższe spotkanie z mieszkańcami przyjdzie czas w kolejnych odcinkach. Zapraszamy Was też na kanał YouTube Julii o nazwie Inne Światy. Link znajdziecie w opisie tego filmu.
Dwa psy i kot. A on nie może, musi siedzieć za kratami.
Niesamowite.
Dalej. Użycie ayahuaski w tym celu jest regulowane przez prawo, jest dozwolone.
Mhm.
A w Polsce niestety nie można używać y, ayahuaski w celach religijnych jakby. No nie mogę teoretycznie, ale w praktyce kto mi zabroni? <laughs>